Polska cenzura, usuwa sceny pierdzenia itp. Owen, siemanko. Duża różnica. Co gość chciał, Looney Tunes Show, co gościu dostał, Looney Tunes, ale bez show, więc nie ma show. Chyba z Universe. Czternastolatka w anime, <laughs> tak. Fuzionek kiedyś miał efekt dźwiękowy z DB. 18 lat, 29 lat, Kowalski, Analizys. Gdy chciał X znaleźć do mema zdjęcie typowej czternastolatki w grafice Google, spodziewając się małych, słodkich, niewinnych dziewczynek, ale anime jednak miał rację. <laughs> Yes. Yes, yes. Fuzionek patrzący na ankietę. <laughs> Tak. Hej, słodziutka, jestem Stacha. Tak, tak, właśnie.
Słodziaku.
Słodziaku, no. Jest. Nic nie jest silniejsze od rodziny. Tak jest, memy z familią. Hik, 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 yes. Reject Woman. Tutaj jest Ferb Chadem, oczywiście. Ten jeden gość, który przyszedł na imprezę, choć nikt go nie zaprosił. Tak. A jeszcze dalej jest, okej. Naprawdę, rozumiem twój ból.
No, nie szanuję ludzi, nie szanuję ludzi.
Nie, o tak, on bardzo nie szanuje ludzi. Każda legenda ma swoją tanią podróbę. Yes. To nie jest film MP4. No dobra.
Cześć, Fredka! To nie jest zabawka, to prawdziwy statek kosmiczny.
To dobrze, bo to wcale nie jest telefon. To międzygalaktyczny przyłapywacz młodszych braci.
To nie jest woda, to jest... Z przyczyn prawnych muszę powiedzieć, że to jest woda.
Te. Całkiem, całkiem zabawne. Fuzio pauza. Nie wiem czemu, ale w twarzy mnie śmieszy. Tak, bo tutaj oczy jeszcze widać. Top 10 zdrad w anime numer 4. Tak jest. Alternatywne zakończenie. Pepe Pan Hik. Hit podczas walki jest jak? Dokładnie, żyganie tęczą. Głupia sytuacja wyszła, razem z Lampsem daliśmy to samo w tym samym czasie. Opinia Fuzjona, zobaczmy.
Nuda, śmiech, głupie, marne. A to jest subtelne inaczej.
<laughs> Subtelne inaczej, tak jest, Dragon Ball GT. Kiedy udajesz, że śpisz, ale czujnie obserwujesz, co uprawia ten gówniak w twoim pokoju. Tak, idealna stoplatka takiego mema, także szanuję dobre wykorzystanie. Za dzieciaka próbowałem udawać, że śpiewam, a nie, <laughs> tak, też dobre, tak. To jemu to zatrzyma latarkę. Na prośbę Fuziego, o, widzę, że dodam to samo co Lamps i Kaze. No to już za późno niestety, japoński Venom, tak jest. Tego na temat mojego pipi. I'm sorry, little one. Yes. Czy oni walają jakąś capoeirę? Tiago, inne zasady. Także no. Tiago Cionek to nawet nie jest on. <laughs> Tiago Cionek, okej. Bezużyteczna laska z Edgy Boyem. O, jest. To akurat jest dobre. Tak, sobie dam złoto, czemu by nie. Kinia dała mema. Kiedy rzucasz zaklęcie na to, żeby Spoderman się pojawił na live'ie. No ale póki co się nie pojawia niestety. Tryb Super Saiyan to nawet nie jest to. Jest. Polacy po remisie z Hiszpanią. Zyskaliście wiarę. <laughs> No, <laughs> tak. Nie pani Paulinka, Fuzi i Kasia, Gecik i komputer. <laughs> Jezus. O Boże.
Nawet Gecik się musiał to.
Nie.
Co, gdzie jest pierniczek Gecik?
O nie.
Ktoś użył mojej emotki bez autoryzacji.
A ty masz nową marmotkę.
Ty masz nową emotkę teraz.
Wiem, wiem, wiem. Nie wiem, czy się śmieję, oczywiście. Jaja.
O.
A, niech będzie diament, niech będzie. No nie, to mi się podoba.
To jest gold. To się udało, Amber, naprawdę.
Tak, to się naprawdę udało, tak. XD. Kiedy Fuzionek i Nir śmieją się z Ninjago pomimo Co?
A mnie co napisała? Nie, do porno powiedziałem.
A, kiedy Fuzionek i Nir śmieją się z Ninjago pomimo faktu, że nie obejrzeli ani jednego sezonu. Oceniają mnie, choć nic o mnie nie wiedzą. To co nudnawe, no to sorry, no. Micro Ice to nawet nie jest on, jest. To co innego, twórcy mieszkają na końcu galaktyki. Galaktyka ma koniec? <laughs> Okej. Asking the real questions here. Dobrze, memy live. Więc ogólnie powiem tak, sezon drugi był spoko, nie był taki zły, jak żeście mówili, no ale pierwszy sezon był lepszy. Czekam zaraz po prostu na trzeci, także zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Billy i Mandy też może być jak najbardziej. Dobra, osiągnięcie życia. Ja po dostaniu diamentowego wylewu od Fuzjonka. Now I can finally die happy. Yes, to jest najwyższe tutaj możliwe wyróżnienie. Poza banem. Kiedy Jan Kochanowski patrzy na swoją przyszłą inspirację trenów. Urszulka Kochanowski. <laughs> Okej. No ale mniejsza z tym. Kasa, kasa jest, także jest gituwa. Jej duszę uwięziono w świecie duchów. That's rough, buddy. <laughs> Tak. Dwie wieże, bardzo ładnie, marynatko. Nie czarodziejska, tylko magiczna i nie fujarka, tylko flet, magiczna flet. Yes.
Zostać włączona, kurwa.
<laughs> Fuzjon, pozdro wariacie, pozdro Maklaw. Forma ducha jedność, tak. Korra ma nowy styl uczesania, Fuzjon, visible happiness, yes, yes. Te oczy, tak. Pocałowała typa tak, że aż co? Że aż się spuścił, rozpuścił. Okej, dobra gra słów. <laughs> Okej, dobra. Też fajne. Tak wiele macek, a tak mało. Nieważne. No, jesteś cyberpunkiem, tak, to prawda. Pocałunek Dementora. Pierwszy model Aku. O, ruda.
W sumie, tak szczerze, Fuzji, miałem ochotę go wyrzucić teraz z kanału, <laughs> jak się nie chodzi o.
<laughs> Fuzjonek poszedł do kibla, wywiad z Gecikiem. <laughs> Bro. A tutaj Big Mami, tak jest, Big Mami. Cieszę się, że ktoś pamięta jeszcze o tym. Także jak najbardziej dam srebro. Papa miły motylku, <laughs> tak jest. Najgorszy sposób na sfriendzonowanie kogoś. To było roczne na swój ten sposób.
Sprawia, że zawsze będziesz miał specjalne miejsce w organie pompującym mi krew.
Tak. <laughs> Może to jej urok, może to Maybelline, yes, a może to po prostu jej włosy, piękne włosy, śliczne.